Szkice z przeszłości Barcina autorstwa Jerzego Krzysia i Czesława Cieślaka. Po spaleniu na stosie czeskiego przywódcy i reformatora religijnego Jana Husa w tysiąc czterysta trzynastym roku jego zwolennicy zjednoczyli się po latach i nadal kontynuowali swoje praktyki jako Jednota Braci Czeskich. Głosili oni nieco inne zasady wiary chrześcijańskiej, łącząc je z wyzwoleniem społeczno-politycznym mieszczaństwa i chłopów poprzez likwidację wszelkiej własności i feudalizmu. Potępiali służbę wojskową, przelewy krwi, wojny, a także sprawowanie urzędów. Uważali, że Kościół powinien utrzymywać się ze wspólnej pracy swoich rąk. Był to szkic z przeszłości Barcina.